I have Atomic. Recenzowanie jego eminencji Shadow będzie nie lada wyzwaniem, gdyż anime mi się podobało, jednakże mam do niego kilka zastrzeżeń. Bohaterem opowieści jest Cid Kagenou, nastolatek, którego potrąca ciężarówka i który odradza się w świecie będącym fuzją realiów fantasy i naszego otoczenia. Zgodnie z isekajowym trendem, protak jest tak potężny, jak to tylko możliwe i za sprawą swojego skrzywienia zaczyna bawić się z kilkoma niewiastami w ugrupowanie walczące ze złą organizacją Diabolo. A przynajmniej tak myśli, bo diabelny kult faktycznie istnieje i podległe Cidowi wojowniczki na serio z nim walczą, z czego sam zainteresowany nie zdaje sobie sprawy. Ocenę zacznę od elementów, które mi się nie podobały. Jednym z nich jest przedstawienie postaci drugoplanowych. Już na samym początku dostajemy gro bohaterek będących podkomendnymi Kagenou. Są wśród nich Alfa, Beta, Zeta i sam nie wiem kto jeszcze. Aktorom drugiego planu poświęcono strasznie mało czasu. Przez dwadzieścia odcinków łapczywie wyczekiwałem jakichkolwiek informacji o członkiniach Shadow Garden i z przykrością stwierdzam, że mój apetyt nie został zaspokojony. Drugim zarzutem jest sam główny bohater. Jego potęga jest tak absurdalnie wielka, że Saitama by się zląkł. Z jednej strony dzięki temu walki, w których uczestniczy Cid, były mega widowiskowe, z drugiej nie czuło się ich wagi, bo zwycięstwo było oczywiste. Lecz pomimo tych uchybień, serial wiele rzeczy robi jak należy. Każda z heroin, którym był poświęcony dany ark, została należycie przedstawiona, nawet ta z pierwszego odcinka. A najmocniejszym punktem serii jest to, że jest ona po prostu ciekawa. Konfrontacja Shadow Garden z kultem Diabolo jest niezwykle absorbująca. Dotyczy to zarówno walk, jak i ugruntowania obu organizacji w świecie przedstawionym. Śledzenie poczynań pięknych kwiatów, które kryją się w cieniu i którym przewodzi nieświadomy swojej roli nastolatek z zespołem Chunibyo, było i zabawne, i frapujące. Eminence in Shadow zdobyło powszechną aprobatę. Ja jednak nie zamierzam być klakierem i wyznaję opinię, że anime miało szansę być najbardziej widowiskową dekonstrukcją gatunku od lat. Produkcja niestety nie wykorzystała tej szansy, co nie zmienia faktu, że pozostała dobrą komedią akcji z czarami. Myślę, że warto się z nią zapoznać.
Canis, ty wiedziałeś, że Sinak ma atomiki?
Tak, wiedziałem. I powiem ci, że używa ich co roku, zimą.
Nie wierzę. Jak chorym wykolejeńcem trzeba być, aby robić takie rzeczy.
Hehehe, mów mi tak jeszcze.